Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność Twą w całej ozdobie Widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno Święta. Co jasnej broni szczęstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogrudzki, ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia, powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod Twą opiekę ofiarowany Martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść za zwrócone życie podziękować Bogu tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżob gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumiencem cięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą, zieloną, na niej z rzadka ciche grusze siedzą.